Kabaret Nowaki, który powstał w Zielonej Górze w dwa tysiące siódmym roku, to grupa, która zdołała zaskarbić sobie serca wielu Polaków. Aktualnie w jej składzie znajdują się Adrianna Borek, Tomasz Marciniak oraz Kamil Piróg. Rosnąca popularność formacji została potwierdzona przez udział Borek w programie Taniec z Gwiazdami, w którym dotarła aż do finału wiosną ubiegłego roku. To bez wątpienia świadczy o talentach i charyzmie tej grupy. Jednakże nowy rok przyniósł ze sobą niestety także trudności. W dniu trzynastego stycznia kabareciarze ogłosili, że z powodu problemów zdrowotnych jednego z członków Tomasza Marciniaka grupa stanie przed nowymi wyzwaniami. W oświadczeniu opublikowanym na Facebooku zaznaczyli, że Tomasz musi na pewien czas zwolnić, aby zadbać o swoje zdrowie. W związku z tym w nadchodzących występach zespół funkcjonować będzie w zmienionym składzie, a ich nowe występy uświetni Szymek Łątkowski. Jak podkreślili, mają pełne zaufanie do nowego członka zespołu. Nowy rok, nowe wyzwania i my przed takim stanęliśmy. Przez jakiś czas Tomka nie będzie z nami, musi teraz na chwilę zwolnić i zadbać o zdrowie, napisali. Zwieńczeniem ich oświadczenia były gorące słowa wsparcia dla Tomasza Marciniaka. Tomciu, kochamy cię, wracaj szybko. Ciekawe jest to, jak licznie zareagowali fani kabaretu, którzy w komentarzach przesłali mnóstwo życzeń powrotu do zdrowia. Zdrowia, zdrowia i jeszcze raz zdrowia. Dużo zdrowia życzę i szybkiego powrotu. Panie Tomku, szybkiego powrotu do pełni formy to tylko niektóre z pełnych zrozumienia i wsparcia wiadomości, jakie pojawiły się w sieci. Hasty również na scenie kabaretowej wiele, na przykład kabaret Hrabi po odejściu Joanny Kołaczkowskiej nie zamierza rezygnować z dalszej działalności. Zamiast tego artyści zdecydowali się na realizację nowych projektów z udziałem zaproszonych gości. W tym kontekście jako pierwszego współpracownika przedstawili Wojtka Kamińskiego. Podzielił się on swoją radością na mediach społecznościowych, ogłaszając, że rozpoczął twórczą przygodę z Hrabi w ramach programu Być Facetem. Ciekawe, jak nowe wyzwania wpłyną na obie grupy. Kabaret Nowaki ma przed sobą okres przejściowy z nową osobą w zespole, podczas gdy Hrabi otwiera się na świeże pomysły i współpracowników. Takie zmiany niewątpliwie mogą przynieść wiele inspiracji oraz kreatywnych rozwiązań w kabaretowym świecie, z którego wszyscy czekamy na kolejne emocjonujące wydarzenia.